Siemaneczko, witam na kanale, jestem Bartul, zapraszam na drugi materiał z serii Zagrajmy w Doom Eternal. Jesteśmy w pierwszym rozdziale Piekło na Ziemi. E, dokładnie w, w tym miejscu żeśmy zakończyli poprzedni odcinek. E, to udało nam się e, przejść te zielone kolory, a tutaj jeszcze jest druga część mapy przed nami. Aha, amunicja mi się skończyła. No dobra.
Oczyszczenie ziemi stanowi konieczny krok na drodze ku lepszej przyszłości.
Ja pierdzielę. Tylko nie to. Mam cię. Pokrako wstrętna. Dosyć e, trudna jest ta gra na tym poziomie, co wzięliśmy. O cholera. Co tu się działo? Ja pierdziu. Ej, czekajcie, bo tu możemy chyba zejść. A, to tak nic nie ma. Dobra, co my tu mamy? Bomba przylepna. Aha, bo tu już mamy te ulepszenia, dwie modyfikacje dostępne. To sobie ulepszymy ciężkie działo. Mamy precyzyjny strzał. Przybliża w celu zwiększenia precyzji pociski mogą przebić się przez mniejsze demony. Zadaje dodatkowe obrażenia słabym punktom. Dobra, to sobie chyba weźmiemy. I to jeszcze mamy mini rakiety, też fajna sprawa. Dobre do likwidacji grupy demonów. Rakiety namierzają cele używane yy, nierozważnie, szybko zużywają amunicję. Dobra, precyzyjny strzał. Snajperka nam się przyda do eliminacji właśnie tego demona z tym ogonem.
No to przybliżenie jest jakieś rewelacyjne, ale zawsze coś. Zawsze coś. Apteka. Co to jest to? Tu mamy jeszcze amunicję. Granat odłamkowy, proszę. Wciśnij page up, by wystrzelić granat, który wybucha po wylądowaniu na ziemi. Eksplozja zadaje obrażenia i wytrąca z równowagi wszelkie demony rażone wybuchem. Łącz ten atak z użyciem innej broni. Granat odłamkowy powoli odnawia się wraz z upływem czasu. No dobra, fajnie. Będziemy tego używać. O kurde, słaby punkt Kokodemon. Kokodemon to natarczywy demon dysponujący potężnym ugryzieniem. Jeśli uda ci się trafić go w paszczę bombą przylepną lub granatem odłamkowym, natychmiast go oszołomisz. Więcej informacji na temat słabych punktów demonów znajdziesz w kodeksie. Ok. Tu już żeśmy wszystko chyba zrobili. Oh shit. Dobre, dobre. Poczekajcie, bo ja się odbijam od przeciwników. A nie, przepraszam, tu jest poręcz. Chyba tak, tu jest poręcz. Kurde. Super, super. Trzeba uważać, bo jak widać można samemu się zranić. A to jeszcze się nie skończyła tutaj ta jadka.
No, spróbujmy tego użyć. Aha. Kurde, bela, ale balans. Kurwa, jaka gra. Miodo. Jeszcze jeden? Oh, shit. Jeszcze jeden. Fajne, że e, tych finisherów kończących jest naprawdę kilka. E, to nie jest tak, że jest jeden czy tam dwa. A jest więcej tego, więc to się nie nudzi nigdy. Kurczę, chyba się nie da a, zabić przeciwnika. Wręcz. Dobra. To żeśmy chyba ukończyli. Mamy jeszcze sporo sekretów do odkrycia, bo jeszcze cztery. Ale warto się rozglądać, może coś znajdziemy ciekawego. Dużo amunicji jest nawet. Znaczy dużo. <laughs> Jak walczymy, to jej brakuje, a tak to...
U A C pragnie podziękować za wasz wkład w bieżącą przemianę. Wasze cierpienie nas inspiruje.
Tam się chyba nie da wejść, co? Chyba nie. Wiecie co, bo... E... Snajperka zużywa nam e... chyba cztery albo sześć sztuk amunicji. Tam została.
Witamy was, bracia i siostry, w nowym domu.
Jest.
Ok, tu mamy pancerz do zebrania. Aha, moment, jak tam wejść? Aha, w ten sposób, dobra. Fajne, fajne. To był sekret? Nie, to nie był jako, jako sekret. O kurde, patrzcie, co tu jest. Jakiś mega duży kompleks. A zobaczmy, sześćdziesiąt? Tak, sześć sztuk amunicji aż tracę, to się nie opłaca. No to już tak sześć sztuk musiałem amunicji zużyć około. Powstanie Ark. Po całkowitym upadku cywilizacji mm, nagrody i granice, jakie znamy, przestały istnieć. Garstce pozostałych biurokratów, urzędników państwowych, dowódców wojskowych udało się przetrwać dzięki schronom, których istnienie utrzymywane było w tajemnicy przed opinią publiczną. Powstałe w ten sposób organy działające pod flagą Narodów Sprzymierzonych reprezentuje wszystko to, co pozostało z rządów prawa i tworzy coś, co zasadniczo nazwać można światowym rządem. O kurde. Macka. To te piekielne formacje pozostające pod ścisłą obserwacją naukowców A R K na Ziemi pojawiły się na całej planecie, wszędzie tam, gdzie doszło do manifestacji piekła, tworząca chaotyczne, pozornie losowe wzorce strukturalne. Piekielna narośl zapuściła korzenie w alarmującym tempie, przejawiając cykl reprodukcji komórkowej, którego zadaniem naukowców A R K nie sposób przerwać. Jej wpływ na środowisko jest wyjątkowo szkodliwa dla ziemskich form życia. Wytwarza ona biologiczne czynniki skażenia rozprzestrzenia, rozprzestrzeniane w atmosferze oraz wiele różnorodnych zagrożeń organicznych. Dobra. Ups. A ty gdzie, kolego? Tu jestem. Hello. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Hm. Zaoszczędziłem trochę amunicji. Czekajcie, tu jakiś sekret? Aha, no, fakt. Czekajcie, jak się tam dostać? Tędy chyba nie. No czekać, zobacz, może tutaj gdzieś jest jakieś wejście. Tutaj coś mamy chyba. A, jest, dobra. Odnaleziono kod oszustwa. Co to kurde jest? Kody e, oszustw aktywują specjalne modyfikatory podczas wyboru misji, na przykład wszystkie runy. Podczas korzystania z kodów oszustw zapisywane są postępy, ale nie możesz podnosić, podnosić przedmiotów, które kolidują z aktywnym oszustwem. Na przykład runy występujące w świecie gry są zablokowane po uruchomieniu kodu na wszystkie runy. Włączenie kodów oszustwa w trakcie misji powoduje ukrycie kluczy Slayera. Powtarzaj misję, aby odnaleźć wszystkie przedmioty, ukończ wszystkie starcia i eksperymentować z zablokowanym uzbrojeniem i, o, i ulepszeniami. Powiem wam, że ja z tego nie będę korzystał. Nie lubię o, e, tych kodów. Shit. Ale mówię, mówię wam, najbardziej mi się podoba to, że gra pokazuje na mapie, gdzie byłem. Jak są mapy bardzo rozbudowane, a na pewno takie są, to wiemy, gdzie nasza postać była, a co pominęliśmy i gdzie powinienem się wrócić. No to jest po prostu fantastyczna sprawa. No czekajcie, bo tutaj chyba już więcej nic nie zrobimy. Musimy chyba się tutaj złapać, co? O, się tylko nie to. Dziadostwo. Ładnie to dziadostwo, cholera, szybciej.
Shit. Coś pięknego. A dziwne, bo wszystkich przeciwników nie pokonałem. A gra jakby nam e, zwolniła. O kurde, level up. Czekajcie, bo tu mamy wejście na górę prawdopodobnie. Wejście mamy górą. Dobra, super. Dobra, tu żeśmy chyba wszędzie byli, chociaż na górze jeszcze nie byłem. A.
Zapomnij o przyszłości. Cierpieć to być tu i teraz.
Mało amunicji. Dobra, tu wszędzie byłem. Zostały jeszcze dwa sekrety, ale powiem wam, że nie wiem, czy mi się uda je zdobyć, bo tu kończymy grę zaraz chyba. Znaczy poziom. Cały czas mam tą kartę tutaj dostępną. O, uwaga, macka. O, mamy życie.
Amunicja mi się kończy, więc to przydałoby się użyć e, piły. Ej, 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 ej. Holy crap. Cicho, Zosia, idź stąd. Dobra. Córa mi przeszkadza. Hmm, tutaj niby coś jest, ale... Znaczy, jest coś. O, udało się. Nie mam... Ee... Więcej amunicji. Dobra. Jeszcze dwa sekrety nam zostały do zdobycia. No,
Pan Maker jest niedaleko. Wewnątrz tej cytadeli demonów. Zaznaczam ci ją na wyświetlaczu.
no tutaj coś jest. Kurde, nie mogę tam wejść. Nie, tutaj nie ma nic. A tu? Kurczę, dwóch sekretów nam brakuje. To koniec poziomu jest, czy nie? Coś przeoczyłem? Kurczę, wydawało mi się, że wszędzie byłem.
Zgromadzenie piekielnych kapłanów odbywa się tuż nad tobą. Moje odczyty ukazały windę w środku tego obiektu.
Holy crap. To jeszcze nie jest koniec poziomu.
Nie wiem, po co ta żółta karta jest cały czas wyświetlana tutaj. Szybka podróż pozwala na teleportowanie się w wyznaczone miejsca na mapie. Korzystaj z niej, by znaleźć dodatkowe przedmioty oraz ukończyć opcjonalne starcia. Szybka podróż odblokowuje się pod koniec misji. Aby uzyskać dostęp do szybkiej podróży w zakładce mapy w Doister wciśnij N U N cztery. Okej, dobra. Tutaj mamy chyba sekret jeden. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, zróbmy... O, tutaj coś jeszcze jest. Szybka podróż odblokowana. Dragon Nilox. Ale by brzydka grafika. Dragon Nilox, jeden z trzech piekielnych kapłanów, odpowiedzialny jest za zapewnienie powodzenia inwazji piekła na ziemi. Wa- woli działać na powierzchni planety, pracując na swojej osadzonej na grzbiecie demonicznego tytana plugawej barce, z której dzięki jej mobilności i wysokiemu położeniu może łatwo nadzorować kampanię przeciwko ludzkości. Mściwy i okrutny Nilax często chwyta cywilów żywcem, by ich świeżą krew wykorzystać w swoim okultystycznym rytuale. Dobra. Dobra, jeszcze nie zrobiłem dookoła okrążenia. Piekielni kapłani, potężni adepci tajemnej magii, wypatrzyli swoje moce, e, ujarzmiając mroczne siły piekielne psychomancji, aby mogły posłużyć się realizacji ich e, niecnego celu, przygotowania Ziemi do ostatecznego krwawego rytuału. Rytuał ten, pochłaniający obecnie Ziemię, został przypieczętowany krwią kapłanów. Dopóki żyje choćby jeden z nich, pustoszenie Ziemi będzie trwało, co gwarantuje piekłu absolutną władzę nad śmiertelnym światem. Tylko unicestwienie kapłanów może przerwać rytuał i ocalić Ziemię. Okej. To mam jeszcze taki rysuneczek. Dobra, zobaczmy, co to jest. Aha.
Khanmaker uczestniczy w tym zebraniu, ale poza swoją domeną. Wydaje się, że jest niezniszczalna.
No proszę.
Jak to jest możliwe? Człowiek nie może przejść tych wrót, to jest... To nas nie powstrzyma! Ofiara tego świata zostanie złożona wielkiej Khan Maykr i tak, a energia zostanie przywrócona jeszcze raz. Tak jak zapisano, prosto z dusz tych, którzy są niedowiarkami! Nie zdołasz ocalić ich przed Trybunałem.
Fajny ma, fajny ma pancerz, naprawdę. I sprzęt.
Tym razem jednak przesadzasz. Nie możesz się wtrącać. To jest szansa dla ludzkości na odkupienie. Okazja przysłużenia się nam. Nie możesz się przecież opierać woli Khan Maykr.
Aktywuję teraz portal.
Bo to właśnie ty masz wypełnić moją wolę.
Podsumowanie. Jest. U-, udało nam się, e, zdobyć, e, to osiągnięcie eksploracja, tak? Jest trzynaście, mamy madbotów. Sz-, e, Boże, trzy madboty, sześć kodeksów. Zebraliśmy trzy zabawki i kod oszustwa. Tu mamy nagrodę. osiemdziesiąt jeden tysięcy siedemset punktów. Ja troszeczkę pograłem wcześniej, e, nie, nie będę kłamał, e, więc tutaj od razu, e, po ukończeniu zdobywamy, e, trzeci poziom. Co to w ogóle tu nam, e, daje? Pokaż szczegóły nagrody. Deluxe, e, mordowanie na luzie wchodzi w skład kolekcji Piekielny Żar Tropików trzynaście serii. Wchodzi w skład, e, na luzaku bez spiny. Bo to jest to samo. Aha, możemy tutaj trzynaście zdobyć? Nie mogę tego przesuwać? Mogę. A, tu mamy dalej jeszcze poziomy. Tak jest sporo tych poziomów, nie wiem, pięćdziesiąt, więcej? czterdzieści pięć. Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi e, escape, zapisz i wyjdź. Kończymy, e, pierwszy rozdział gry drugim odcinkiem. E, fantastycznie się gra, e, więc na pewno będziemy grać dalej, o to się nie martwcie. Zostawcie suba, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, łapeczkę w górę. Dziękuję za wszystko, trzymajcie się, pozdro.